Dzień dobry, to jest przegląd prasy, to są Glamki.pl, to jesteście wy, więc się wszystko zgadza. Zacznijmy zatem.
Nie jesteśmy dzisiaj w zbyt poważnych nastrojach, od razu uprzedzamy, ale i to, co znaleźliśmy tutaj, nie napawa tutaj pesymizmem, że tak powiem.
Poważna prasa, no halo.
Rewia, najnowszy numer, proszę Państwa, mniejsza od daty, pierwsza strona, właściwie już druga strona, Artur Żmijewski, Siła ojca Mateusza. Pierwszy artykuł, proszę Państwa, co się stało?
Ty lubisz te młode gwiazdy, naprawdę.
Lubię te młode gwiazdy, zresztą poniekąd mój sąsiad. Otóż aktorowi Arturowi Żmijewskiemu nie brakowało ostatnio powodów do wzruszeń. Otóż 15 października został zaproszony przez władze Sandomierza, by otworzyć przedszkole samorządowe, które otrzymało imię...
Ojca Mateusza.
Tak jest, proszę Państwa.
Nie!
Otrzymało imię ojca Mateusza. Czekamy na jednostkę w Drawsku Pomorskim imienia Hansa Klossa i tam innego.
Albo Dom Spokojnej Starości imienia cioci Stanisławy na przykład.
Proszę Państwa, tamte jednostki policji, milicji, jeszcze jest kapitan Sowa, kapitan Kloss, czterej pancerni i jeszcze ci aktorzy żyją, więc proszę to wykorzystać. Świetny pomysł, naprawdę rewelacja.
Nie wiem, czy Barbara Kurdej-Szatan, czyli niejaka blondynka z Play, reklamy, będzie miała swoją szkołę czy coś. Jej historia jest w najnowszym Flashu. I przy okazji pani Kurdej-Szatan wyjaśnia, proszę państwa, że to nie Wojewódzki załatwił tą fuchę w Playu. Bo takie były plotki potem, jak ona wystąpiła w X-Factorze, że tam Kuba ją rozpoznał i w ogóle tam jej załatwił w Playu wejście.
Kuba.
Znaliśmy się z X-Factora, a raczej ja go znałam. Pierwszego dnia zdjęć do spotu spotkaliśmy się w wejściu do hali. Przywitał się ze mną. Odniosłam wrażenie, że kojarzy mnie, ale konkretnie to nie wie, kim jestem. Wspomina pani Kurdej-Szatan. Więc proszę skończyć plotkować o biednej blondynce. Natomiast dowiemy się na przykład od dziennikarzy Flesza, że Basia i grający z nią Maciej Łagodziński mieli być tylko tłem dla pojawiających się w salonie sprzedaży 10 sław, między innymi Magdaleny Różdżki. Proszę, panie operatorze, taka to różdżka,
Jeszcze G jej tam wsadzili, tak?
taka to różdżka występuje w reklamach Play.
No gdzie jej tam jeszcze to G wsadziliście, no.
Oj, panie Fleszu, skucha.
Nie bardzo. Gala, proszę Państwa, i bardzo obszerny wywiad z panią premierową, panią Małgorzatą Tusk, która, jak wiemy, która...
A co, chciałeś już się zdetronizować, przepraszam?
<laughs>
Ja to przypadek?
Premierówna, no coś może jest na rzeczy, jakby Freud powiedział, od razu by wiedział, co ja tam gdzieś tam pod czachą gnieździłem.
Pod czachą.
Proszę Państwa, no obszerny wywiad oczywiście, jest książka, bo pani Małgorzata Tusk stała się oprócz tego, że jest żoną premiera, literatką tak zwaną, ale nie literatką w sensie <laughs> szklaneczki, tylko wiadomo, o co chodzi. No i tutaj zdradza trochę, o czym pisała i tak dalej. No i tutaj Pada pytanie w tym wywiadzie. Jak premier spędza wolny czas w domu? I pani Małgorzata odpowiada. Chodzimy razem do kina. Ostatnio oglądaliśmy Grawitację i Labirynt. Ja nie wiem, kto im dobiera repertuar. Widzę, że Schetyna albo Gowin. <laughs> Bo proszę Państwa, ciągnie cały czas ta grawitacja w dół pana premiera, a do tego labirynt w gąszczu Platformy już ciężko mu się rozeznać.
Dwa gnioty.
No to widać, że to jest, że tak powiem, bardzo a propos.
Bardzo Państwu dziękujemy. Proszę pamiętać, że 29 października roku pańskiego to będzie się działo. Glam Awards już wkrótce wyjaśni się, kogo wy tymi swoimi 20 tam ilość tysiącami głosów wybraliście. Proszę zaglądać na glamki.pl i proszę śledzić na bieżąco wszystkie wydarzenia niezwykle istotne, a my wrócimy, jakoś na dniach wrócimy do Was.
Głosować już nie można, ale jak się ktoś uprze, to zapraszamy.
Cześć, do zobaczenia.
Pa.